Dobry wieczór. Przedstawię swój wiersz Życie. Życie to nie bajka. Życie to nie gra. Życie to nie smutek. Życie to ty i ja. Życie jest przepiękne, gdy żyć się umie, gdy jedno serce drugie rozumie. Życie to ciągła walka. Kto lepszy, to przetrwa je lepiej. Dzięki temu, że żyjemy, to się rozwijamy, jesteśmy starsi z roku na rok. Przeżywamy przemianę duchową. Życie to ciągła praca, obowiązki, zasady, kulturalne zachowanie. Życie to coś pięknego. Mamy jedno życie. Trzeba je wykorzystać jak najbardziej pozytywnie umiemy. Życie to jest ciągłość. To jest to, co nam dał Bóg. Kochajmy się i żyjmy w zgodzie z tymi, którzy nas dobrze traktują. Pozdrawiam. Renata Wacławik.